Dzisiaj spróbuję zrobić proszek ekologiczny do kolorów. Potrzebne nam będzie mydło. Ja kupiłem takie już sproszkowane. sto gram, sto gram tego mydła. Zalałem wrzątkiem, wymieszałem dokładnie. Potrzebny nam będzie również boraks i soda kalcynowana. Według przepisu odmierzamy po pół szklance, po pół szklanki
Gorąco Enrique Iglesias, ale nawet on nie podnosi tak ciśnienia jak wiadomość, że dzisiaj dodatkowe sześć tysięcy złotych.
i trzeba będzie to zalać wrzątkiem. Litr wrzątku na taką ilość, jak odmierzyłem. No, rozpuściło się już, można powiedzieć. Teraz sodę i boraks lejemy do mydła.
Promile alkoholu. Agnieszko, co teraz stanie się z kobietą? Możliwe, że będzie odpowiadać za narażenie życia i zdrowia dziecka jako osoba, na której ciążył szczególny obowiązek opieki. Nie wiadomo jednak, czy i kiedy się to zmieni zeznania,
Jest to dość gęste już teraz.
Niewykluczone, że kobieta straci prawo wstępnych ocen Sprawę wyjaśniają policjanci, którzy
Idziemy z tym na ogień. Gotować przez piętnaście minut na wolnym ogniu.
Marcin Buczek jest przed siedzibą.
Gotuje się to wszystko. Trochę urosło. Prawie jak mleko. Woda w garku się gotuje. Idę ją na dwór wystawić, ostudzić. W sumie w przepisie nie wiadomo, czy ona ma być przygotowana, ciepła, zimna, z kranu, demineralizowana. No ja użyłem demineralizowanej i jeszcze ją przygotowałem. Nie wiem po co w sumie, ale na wszelki wypadek. A to się gotuje powoli. I teraz tak, potrzebujemy wiadra dziesięć litrów, czyste. Ja wziąłem białe. I teraz z tych pięciu i pół litra zagotowanej wody odlewamy litr i lejemy do wiadra. W przepisie woda ma mieć około sześćdziesiąt stopni. Nie wiem, czy ta ma. Poczekamy chwilę, może niech ostygnie jeszcze. Trochę parzy, ale mogę utrzymać tutaj palec. I teraz wleję moje wypociny i mieszamy. Ma gęstą konsystencję. Trochę taką, jakbyśmy cukier do ciepłej wody wsypali i próbowali rozpuścić. I teraz lejemy resztę wody. Trochę ją ostudziłem w pojemniku z wodą zimną.
No i jeszcze mieszamy. To wszystko jest ciepłe jeszcze. Jak już to ostygnie, to należy to przelać w jakieś tam butelki plastikowe, szklane, jak ktoś ma, opisać. No i do prania się daje, według przepisu, jak pamiętam, od pół szklanki do szklanki. Do kolorowych ubrań, rzecz jasna. Jak się komuś nie chce tego zrobić, to mogę tam odstąpić, powiedzmy, szklankę na próbę, na jedno pranie, żeby sobie zobaczył. Gotowy produkt ma formę takiej galarety jakby. Teraz to jest rzadki, ale na początku to był jak budyń, gęsty, jak sernik na zimno nawet. A teraz po wymieszaniu jest rzadki. Nie wiem, czy się zsiądzie, czy nie, ale tak to wygląda.